Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dziś będzie odcinek o tym, jak wybierać doniczki do ziół. Ktoś mi napisał w komentarzach, zresztą bardzo słusznie, że nie mówię nic konkretnie o rozmiarach doniczek. Być może jest to temat taki trochę podstawowy i dla niektórych oczywisty, ale ważny i dlatego postanowiłam zrobić taki odcinek. Na początku będziemy mówić o rodzajach doniczek, o tym, jak wybierać doniczki, a pod koniec o wielkości doniczek z przykładami. No więc najważniejsza rzecz przy wyborze doniczki to doniczka musi mieć odpływ, czyli dziurki na dole donicy, bo inaczej to po prostu nie ma szans. Ja mówię Wam szczerze, robiłam takie błędy, wybierając doniczki na zasadzie, to w zasadzie nie, nie są wtedy doniczki, tylko takie jakby ozdobne pokrywy na wierzch donicy. Może nawet pokażę Wam, bo chyba ciągle mam. No i udałam się do piwnicy i przyniosłam z niej rzeczone doniczki, czyli nie doniczki, tylko takie właśnie ozdobne pokrywy. Ta jest trochę lepsza, bo ma dziurę na spodzie, ale jest za to za mała, więc to w ogóle nie wiem, do czego to jest. No i to niestety jest wtedy tak, że woda zbiera się na dnie takiego pojemnika i, i korzenie cały czas stoją w wodzie i w ten sposób no, niektóre rośliny, rośliny można utopić, inne po prostu są w stanie cierpieć takie stanie w wodzie, a jeszcze inne może nawet lubią w ten sposób ciągnąć wodę z dołu doniczki. Niemniej jednak dla większości ziół jest to niekoniecznie dobry pomysł. Czyli punkt pierwszy, dobry odpływ, punkt drugi, dobry drenaż w doniczce. Jeśli macie dużą doniczkę, to warto na dno doniczki włożyć keramzyt albo żwir, albo coś, co ułatwi drenaż. Chodzi o to, żeby woda nie stała na dnie doniczki. Dobrze jest też mieć podstawki pod doniczki, wtedy widać, kiedy podlaliśmy za dużo i jeśli woda długo stoi w podstawce i nie wchłania się, to należy ją zlać. A teraz trochę o tym, jakie doniczki. Najładniejsze są doniczki gliniane, ale być może tutaj Was zaskoczę, bo ja nie kupuję doniczek glinianych, kupuję plastikowe. A to ze względu na to, że one są bardziej praktyczne, łatwiej je umyć, łatwiej je na zimę poskładać jedna w drugą i przechować przez zimę.
Tutaj każdy musi wybrać sam. Punkt piąty, czyli wielkość doniczek. No i tutaj jest trochę tak jak z mieszkaniami, na zasadzie my też lubimy mieszkać w dużym domu albo w dużym mieszkaniu, bardziej niż w małym mieszkaniu czy w małym domu. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma i na zasadzie rośliny też w pewnym stopniu dopasowują się do wielkości doniczki, ale generalnie im większa doniczka, tym większa objętość, z której można czerpać i tym większa roślina. Rośliny w donicach o większej objętości są też łatwiejsze w utrzymaniu, bo ziemia nie przesycha tak szybko i wtedy można je podlewać rzadziej. Także no, każdy musi je wybrać w zależności od tego, jakie ma warunki i ile ma miejsca. Optymalna wielkość, myślę, to trzydzieści centymetrów średnicy, no ale wiadomo, nie zawsze mamy miejsce na dziesięć doniczek albo więcej o trzydziestu centymetrach średnicy, więc tutaj trzeba zastanowić się po prostu, jakie na przykład zioła chcemy posadzić. Niektóre rośliny rosną też dość wolno i można je posadzić w mniejszej donicy na początek i potem ewentualnie przesadzać w miarę jak roślina rośnie. Na przykład tymianek nie rozrasta się bardzo szybko, więc można go posadzić w mniejszej donicy na początek i potem ewentualnie przesadzać. Rozmaryn też nie szaleje, tak jak na przykład bazylia. Także też na początek może niekoniecznie musi mieć wielką donicę, jeśli tylko przynosicie go ze sklepu. No to tak przelećmy szybko po, po tym, co tu jest. To jest rozmaryn. Wielkość doniczki dwadzieścia centymetrów średnicy. To jest, myślę, najmniejsza doniczka, w której można rozmaryn posadzić, bo on chce być dużą rośliną. Tutaj jest mięta. Wielkość tej doniczki to jest osiemnaście centymetrów. To nie jest średnica, tylko długość boku, bo to jest taka kwadratowa donica. Te donice lubię, bo są głębokie, nie zajmują dużo miejsca i stoją jedna przy drugiej. Tutaj mamy bazylię, to jest ten sam rodzaj plastikowej, kwadratowej donicy o wielkości osiemnaście centymetrów. Rośnie sobie, nie jest może optymalnie, ale daje sobie radę. Tu jest następna bazylia, tutaj to jest donica dziesięciolitrowa i jak widać jest jej lepiej w tych warunkach, jest większa. Generalnie jak widać bazylia rośnie jak szalona w sprzyjających warunkach latem, kiedy jest ciepło. Nie sposób nawet tego zjeść. Tu i ówdzie widać na moich roślinach takie białawe niby trociny. Zaraz wytłumaczę, co to jest. Mam poważny problem z przędziorkami w szklarni i użyłam biologicznego środka do zwalczania przędziorków.
I ten środek właśnie tak wygląda. To są takie jakby trociny z drapieżnikami, które mają żerować na przędziorkach. To by było na tyle, jeżeli chodzi o bazylię. Jak widzicie, im większa donica, tym większa roślina. Generalnie taka jest prawda. Teraz zobaczymy sobie następną roślinę i to jest ogórek. Ogórek jest poprowadzony w górę i jest to wężowy ogórek. On rośnie w donicy czterdziestolitrowej, także ogórki generalnie one potrzebują dużej donicy i dobrej ziemi, bo no, owocują i potrzebują cały czas, żeby budować ogórki, to potrzebują z czegoś czerpać. I lecimy dalej. Tutaj mamy koper. Koper rośnie w towarzystwie ogórka w wielkiej donicy czterdziestolitrowej, więc widać, widać, że mu się podoba w tej donicy, bo zaczyna kwitnąć. Ja mam jeszcze koper w innej donicy, ale koper generalnie potrzebuje donicy głębokiej, minimum trzydzieści centymetrów, bo on ma długi palowy korzeń. Także koper musi mieć dużą donicę, chyba że siejecie koper na taki mały koperek i szybko go chcecie zjeść. A wtedy trzeba by było mieć kilka doniczek z koprem i siać go gęsto co kilka tygodni. O, tutaj widzę, że mój ogórek już prawie jest gotowy do zdjęcia. W tym roku późno wysiałam ogórki, moja wina. A tutaj mamy jeszcze melisę. Melisa być może poradziłaby sobie w doniczce piętnaście, o piętnastu centymetrach średnicy, bo melisa jest generalnie mniejszą rośliną i inne ma też wymagania, jeżeli chodzi o pozycję. Ja ją przyniosłam teraz do szklarni, żeby pokazać ją, ale ona stoi generalnie na zewnątrz w takim lekko zacienionym miejscu. Teraz jeszcze pokażę miętę. To jest mięta, która rośnie w trzydziestolitrowym pojemniku. Jak widać, jest jej lepiej. A tutaj papryczki chili w pojemniku dziesięciolitrowym, dwie rośliny. Jak widać, rosną i owocują i mają się dobrze, więc dziesięciolitrowy pojemnik jest ok. Ale być może byłoby jeszcze lepiej, gdyby rosły w dwudziestolitrowym pojemniku. Jak widać, jest tu tego chili dużo, ale to nie jest żaden problem, bo chili bardzo ładnie mrozi się w zamykanych torebkach i wtedy wyciąga się tylko jeden taki, taką papryczkę wtedy, kiedy potrzeba, albo nawet tylko pół papryczki. Ogólnie myślę, że dobra roślina na słoneczny parapet albo na słoneczny balkon. O proszę, a tu nawet jedna już czerwienieje. No to myślę, że rozgadałam się dzisiaj wystarczająco na temat doniczek i pojemników, ale pewnie tematu nie wyczerpałam. Jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach. No i jeśli wytrwałeś do tego momentu, to daj lajka i zasubskrybuj kanał. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie.